Czy to prawda, że można tutaj spotkać prawdziwych pradawnych Prusów?
Przenieśliśmy się w, w, z przeszłości w, w teraźniejszość. Staramy się pokazać współczesnym ludziom, jak wyglądało życie codzienne dawnych mieszkańców tych terenów, czyli Prusów. To było plemię, które zamieszkiwało te tereny, konkretnie nazywało się Pomezanami. I próbujemy współczesnym ludziom zaprezentować różne aspekty życia codziennego.
Co najsmaczniejszego jedli Prusowie?
E, najsmaczniejszym daniem są placuszki z twarogu z miodem. Drugim daniem na pewno jest tutaj kasza z mięsem. Jedli rzepę w każdej postaci, gotowaną jak, jak i wędzoną. Później były też na przykład placuszki z pszenicy z miodem, podpłomyki, czyli takie ciasto z mąki, z wody i z jajka oraz dodawali także na przykład do niektórych zup pokrzywę.
Jedli dużo mięsa i ryb?
E, ryb e, właśnie jedli mniej, co jest zadziwiające, ponieważ są ludem bałtyjskim. E, natomiast mięsa jedli dosyć dużo, szczególnie suszone mięso.
Jakie były główne wierzenia dawnych Prusów?
Prusowie głównie wierzyli w swoich przodków, y, którzy prawdopodobnie chowali się, ich duchy chowały się w zwierzętach. Y, czyli każde zwierzę y, było jakimś przodkiem. Dlatego też oni na przykład y, dbali o zwierzęta, y, bez potrzeby ich nie zabijali. Y, Wierzyli także, że bóstwa mogły się chować różnego rodzaju w drzewach, które miały dziwne kształty. Prusowie też y, wierzyli w magię związaną z woskiem pszczelim. Do miski z wodą y, wsypywali najpierw zioła, potem zalewali je rozpuszczonym woskiem pszczelim. W zależności od tego, jaką formę przybrała y, figurka z wosku pszczelego, po prostu jak, jak, jaką formę przybrał ten wosk, y, można było interpretować, y, co ich będzie czekało w przyszłości.
Czy jest to typowy strój pruski?
Nie, nie jest to typowy strój, jest to strój wyjątkowo odświętny. Charakteryzuje się długą suknią do samych stóp, która jest obszyta, jak również przepasana kolorowymi krajkami. Również w takim stroju charakterystycznym elementem są naszyjniki wykonane bądź to z materiałów natura- naturalnych, jak rzemienie lub zęby zwierząt. Również mogą to być naszyjniki wykonane z paciorków szklanych lub paciorków bursztynowych. Kobiety niezamężne plotły włosy w długie warkocze, do których końców również mogły przyczepić różnego rodzaju amulety lub wisiorki, dzwoneczki. Typowy strój męski natomiast składał się z koszuli dosyć długiej, tak do połowy uda, jak również ze spodni. Na nogach natomiast były onuce lub skórzane buty, gdzie również występowały krajki.
Jakie było zastosowanie naczyń glinianych w kulturze Prusów?
Ciekawym zjawiskiem zastosowanie naczyń glinianych, ponieważ nie znamy żadnych innych zachowanych naczyń, takich jak naczynia drewniane, które na pewno były stosowane, tudzież naczynia szklane, które były niestety bardzo drogie w tamtych czasach. Było oprócz tego, że były wykorzystywane w kuchni do spożywania pokarmów oraz przechowywania, było wykorzystywanie naczyń jako urn podczas pochówków, czyli po spaleniu ciała. Ciało było, w, szczątki były wkładane do urny i to potem przy odpowiednim obrządku na pewno, którego nie, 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 nie jesteśmy w stanie odtworzyć, ale możemy się domyślać, było po prostu chowane w ziemi.
Czy Prusowie byli wojowniczym ludem?
Nie, Prusowie byli bardzo pokojowo nastawieni do ludzi i, i do zwierząt. W zasadzie nawet polowania ograniczano do minimum z racji na wierzenia. W zasadzie wystąpienie zbrojne Prusów możemy zauważyć dopiero kiedy zakon krzyżacki wkracza na tę ziemię i próbuje im odebrać właśnie, właśnie ten obszar.